Hejka moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj rozpoczynamy ósmy oraz dziewiąty vlogmas.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Sytuacja wygląda tak, że ja dzisiaj wstałam i pojechałam na dziewiątą na uczelnię z racji, że miałam ćwiczenia. No i potem miałam mieć jeszcze wykłady i jeszcze jedne ćwiczenia, dlatego stwierdziłam, że przygotuję sobie laptopa i na wykładzie po prostu będę sobie w trakcie montować vlogmasa, żeby on wleciał po prostu na kanał dzisiaj, ale podczas wyjścia ja się tak spieszyłam, bo, bo obawiałam się, że się spóźnię, a okazało się w ogóle, że nie było żadnego korka tam, gdzie zawsze jest korek, jak na złość po prostu. No i przypomniałam sobie o tym, że zapomniałam laptopa, jak już byłam w samochodzie prawie przy szkole, e, także lekka dyntka i, i no po prostu go zapomniałam, a i tak byłam dwadzieścia minut przed czasem, więc byłam wkurzona, gdybym zawróciła e, po tego laptopa, to bym na pewno jeszcze zdążyła na zajęcia. No, także poszłam na zajęcia, pierwsze zajęcia to mieliśmy taki jakby język polski, dokładnie to jest kultura języka, językoznawstwo i tak dalej. No i tak naprawdę po dwóch godzinach wróciłam do domu z racji, że zależy mi na tym vlogmasie. Na wykładach i tak wszystkie rzeczy później są udostępnione na e, po prostu Teamsie, więc będę mogła sobie przejrzeć, o czym tam rozmawiali i tak dalej. E, więc wróciłam do domu, mamy godzinę dokładnie teraz jedenastą trzydzieści. Zrobiłam sobie śniadanko, bo przez to, że się spieszyłam, nie zdążyłam nawet zjeść przed wyjściem. Dwa kromale z serem i pomidorem. Mam jeszcze herbatkę. Zabieram się za montowanie vlogmasa. No, także taka sytuacja, w ogóle pokażę Wam jeszcze, w co jestem ubrana, chociaż osoby, które widziały wczorajszy odcinek, to będą skądś kojarzyć ten outfit. Proszę bardzo, moi drodzy, mam na sobie outfit wybrany z wczorajszego filmiku. Jeżeli jeszcze nie widzieliście ostatniego vlogmasa, to zapraszam bardzo serdecznie, bo tam influencerki wybierały mi ubrania i to jest właśnie outfit od Meli Modeli. Mamy tutaj bluzę, to jest total look ogólnie z Zary, bluza Zary, e, kargosy, spodnie z Zary, pasek akurat jest mój ze Stradivariusa i pod spodem mam jeszcze białą koszulkę również z Zary. Także no, teraz będę wykorzystywać te outfity, które dostałam od e, dziewczyn. E, I co, jem śniadanie, montuję vlogmasa i później zobaczymy, co dalej. Ogólnie wjechała mi też bardzo spontaniczna współpraca z butami pewnymi e, i kurczę, zdjęcie, przyszła mi dzisiaj paczka dopiero, a dzisiaj mam zrobić zdjęcie lub jutro rano. No i kurczę, zastanawiam się, co zrobić, bo trochę będę pewnie montować tego vlogmasa. Nie ma mi też kto zrobić zdjęcia tak naprawdę, żeby pojechać gdzieś na miasto, bo mają to być okoliczności takie właśnie miasto i tak dalej. Nie no, muszę coś wymyślić, nie ma innej opcji. <laughs> Moi drodzy, proof na to, że testuję ten suplement diety i biorę. Wczoraj brałam i dzisiaj również biorę.
Hejka moi drodzy, mamy kolejny dzień. Ja wstałam, ogarnęłam się i jest godzina dokładnie jedenasta za chwilkę i wychodzimy na miasto z racji, że muszę zrobić zdjęcia do jednej współpracy. Oprócz tego mój tata i moja mama mają dzisiaj wolne, jak co piątek, e, więc stwierdziliśmy, że zjemy sobie takie późne śniadanie na mieście. Idziemy do restauracji, do knajpki w Kontakcie. E, Naprawdę mają bardzo, bardzo dobre jedzenie i polecam każdemu e, z Wrocławia, żeby tam koniecznie wpadł, bo naprawdę jedzenie jest pyszne. O Jezu, jak świeci słońce dzisiaj. Taka ładna pogoda jest. Pokażę Wam jeszcze szybko, w co jestem ubrana i będziemy wychodzić, bo mam deadline do dwunastej, jeśli chodzi o te zdjęcia, więc mam nadzieję, że się wyrobię. <laughs> Proszę bardzo, mam e, te same cargo spodnie, które miałam wczoraj, e, białą koszulkę, na to e, bluzę, też ona jest z ostatniego odcinka, ta bluza. No i do tego zakładam również tą torebkę z ostatniego odcinka, no i buty, które są akurat ze współpracy, także co, lecimy. Hejka moi drodzy, jakiś czas temu wróciłam już do domu i teraz znowu wychodzę z racji, że jadę na zakupy. Mamy, dzisiaj mamy piątek i stwierdziłam, że pojadę na takie szybkie zakupy z racji, że wyjazd nasz świąteczny jest już niedługo, z racji, że mamy dzisiaj dziewiąty, wyjeżdżamy dwudziestego, więc no za półtora tygodnia. I później już nie będzie trochę czasu na to wszystko i ja bym chciała być pewna, że mam wszystko, co bym chciała, więc jedziemy na zakupy, pokupuję kilka jakichś takich e, rzeczy, które sobie zaplanowałam po prostu i stwierdziłam, że zabiorę kamerę ze sobą, bo jadę sama na zakupy. Ja w ogóle najbardziej lubię jeździć sama na zakupy, wtedy na spokojnie sobie wszystko oglądam, na spokojnie sobie mierzę, podejmuję decyzję sobie, wszystko tak wiecie, na chillku. E, więc idziemy po prostu na zakupy, jest kilka rzeczy, które muszę kupić, między innymi jakieś fajne rękawiczki, e, chciałabym nauszniki, może jakąś czapkę ładną jeszcze, e, nie wiem, poszukamy czegoś fajnego i e, zobaczymy. Na pewno chcę rzeczy takie, które są po prostu ciepłe, w których nie zmarznę, bo jednak jedziemy do Nowego Jorku, więc nie będzie tam trzydziestu stopni albo coś w tym stylu, więc potrzebuję po prostu rzeczy, w których będę mogła chodzić cały dzień, e, zwiedzać i żeby nie było mi w nich zimno. Potem jak sobie wrócimy, to otworzymy kalendarze adwentowe, a wieczorem jeszcze zawożę moich rodziców i mojego brata na imprezę, z racji, że mają dzisiaj imprezę firmową i po prostu obiecałam im, że ich zawiozę. Także wychodzimy troszkę E, wcześniej jest godzina właściwie to szesnasta. No idziemy już teraz, żeby po prostu zdążyć i zawieźć ich jeszcze na imprezę. Także co?
Taki kaptur. Fajny. To jest tak jakby szalik razem, w sensie komin bardziej, z kapturem. To będzie fajne, jak właśnie będę miała taką bluzę jak teraz, czyli bez kaptura. Spoko. Druga rzecz to jest taki bucket polarkowy. I wzięłam jeszcze takie czarne spodnie dresowe, tylko że są z szeroką nogawką. Wzięłam też brązowe i taki jakby polarek z golfem, coś w tym stylu, z zamkiem, no. Także teraz testujemy kolejne rzeczy. Znalazłam to, czego szukałam, czyli rękawiczki takie bez palców założę. Wzięłam czarne i beżowe, bo w sumie nie wiem, które wybrać, ale dokładnie o takie mi chodziło, żeby było ciepło w dłoń, ale żebym mogła robić zdjęcia, nagrywać i tak dalej, używać telefonu, żeby było widać. Także nice, fajne, no i są właśnie czarne i czarne będą pasować do większości rzeczy, ale bardziej mi się podobają te beżowe, więc chyba wezmę po prostu i te, i te. I jeszcze znalazłam taki świąteczny, piękny jest ten sweterek, więc teraz go przymierzę i zobaczymy. Generalnie to jest rozmiar L, także jest to taki dość, jak widzicie, mały sweterek, ale jest ciepły, jest fajny. No szkoda, że jest taki crop topowy, że tak to powiem, ale kurde, i tak mi się podoba, a ja nie mam takich świątecznych sweterków, więc fajnie byłoby chociaż mieć jeden. Ten mi całkiem siedzi. Także chyba go wezmę, jeszcze obczaję cenę zaraz. Ale wydaje mi się, że, że go biorę, bo ma ładny wzór i świąteczny, ale taki ładny, także wydaje mi się, że go wezmę.
Okej, moi drodzy, wróciłam do domu. Dzieci, czytaj mój tata, mama i tata i brat, zostali właśnie odwiezieni na imprezę. Ja wróciłam do domu, mamy godzinę w ogóle dwudziestą drugą, jestem już taka zmęczona i chcę iść spać, bo jutro muszę wstać o siódmej najprawdopodobniej, ale najprawdopodobniej nie będę spała jakoś do pierwszej, bo mam jeszcze tyle rzeczy do zrobienia. Zrobimy sobie teraz haul rzeczy, które kupiłam właśnie będąc na zakupach. Powiem Wam, że znalazłam prawie wszystko, co chciałam. Chciałam tylko jeszcze jakąś fajną bluzę, ale teraz mam wrażenie, że w sieciówkach nie ma fajnych bluz. Czasem patrzę na te bluzy z Bershki, które mają po prostu mi- miliard jakichś kolorów, miliard napisów i tak dalej.
To wychodzę automatycznie ze sklepu, serio. No, także nie znalazłam żadnej fajnej bluzy i nie znalazłam też nauszników, które chciałam, bo teraz strasznie mi się podobają te nauszniki. Ja w ogóle kiedyś miałam nauszniki, ale raczej, raczej ich już nie znajdę, ale kupiłam za to wszystkie inne bardzo fajne rzeczy, także teraz Wam je pokażę, tylko postawię Was na statyw i odpalę lampę. Nie będziemy tych rzeczy mierzyć, bo większość widzieliście już, jak mierzyłam je w sklepie, a oprócz tego nie mam za bardzo czasu na to, żeby teraz się przebierać setki razy i tak dalej. Także po prostu weźmiemy sobie pierwszą siatę i po kolei będę Wam pokazywać, co kupiłam. Zaczniemy od Sinsaya. Ja do Sinsaya ogólnie bardzo rzadko wchodzę, bo te rzeczy nie są jakieś najlepsze jakościowo. Czasem można wychwycić jakąś fajną perełkę i kiedyś jeszcze były niskie ceny, a teraz już te ceny nie są wcale takie niskie, jak kiedyś były. Ale moi drodzy, kupiłam, proszę bardzo, pierwszą świąteczną piżamkę. Jeśli chodzi o piżamki, to w Sinsayu akurat są naprawdę, zawsze są śliczne i zawsze są no dość tanie, przynajmniej tak porównując do innych sieciówek. I oprócz tego zawsze jest ich dużo i są takie fajne. I kupiłam świąteczną piżamkę, żeby mieć, żebym po prostu miała w czym spać na y, wyjeździe. I proszę bardzo, tak się prezentuje. E, I do tego takie piękne spodenki. Jeszcze mam jeszcze jedną świąteczną piżamę, znaczy w domu, nie, że teraz kupiłam e, i ją najprawdopodobniej też wezmę, a ta piżamka kosztowała pięćdziesiąt złotych. Następnie w H and M-ie kupiłam, proszę bardzo, to teraz takie popularne bakeciki. No dość, dość spore, ale i tak mi się podoba, będzie mi cieplutko w głowę, ale ten bakecik kosztował aż sześćdziesiąt złotych. Także no sporo, ja mam taki, tylko że jeszcze jeden, ale z innego trochę materiału. Właśnie. Oprócz tego w H and M coś, co jest moim zdaniem mega super, pokazywałam wam to już, jak byliśmy w przebieralni. Jest to jakby komin z kapturem. On będzie fajny do takich bluz, które nie mają kaptura, do kurtek, które nie mają kaptura, e, lub jeżeli na przykład źle czujecie się w czapkach, ale za to lubicie nosić kaptury. To jest moim zdaniem idealny pomysł. Też ten komin kosztował sześćdziesiąt złotych, więc to jest dość spora cena. Ale zobaczcie, moi drodzy, teraz wyglądam trochę jak babcia, która idzie do kościoła albo coś w tym stylu. Nie obrażając oczywiście, tylko mówię, że tak mi się kojarzy. Ale słuchajcie, wypuszczamy sobie troszkę włosy, to wkładamy pod kurtkę, pod bluzę, cokolwiek. E, opatulamy się tym kominem porządnie. Proszę bardzo. Jest nam ciepło w szyję i proszę bardzo, jakbyśmy zmarzli, możemy też założyć kaptur. No moim zdaniem jest to genialne, będzie mi przynajmniej cieplutko, a jednak na takim wyjeździe zimowym to nie patrzę za bardzo na to, czy będzie, czy będę ładnie wyglądać i w ogóle, tylko po prostu, żeby było mi ciepło. E, dalej mamy rzeczy, dwie rzeczy z Zary i to są rękawiczki, które Wam również pokazywałam w przymieralni. Zależało mi na tym, żeby kupić takie rękawiczki, które będą bez palców. Jeszcze odmarzanie sobie tutaj dłoni to, to po prostu nie jest dla mnie, dlatego takie rękawiczki bez palców moim zdaniem są super rozwiązaniem i nie mogłam się zdecydować na te beżowe czy e, czarne, więc wzięłam po prostu obie pary, bo stwierdziłam, że czarne będą pasować, no umówmy się, do wszystkiego, a beżowe jednak jakoś tak bardziej mi się podobają, więc wzięłam i te, i te. I te rękawiczki były aż po pięćdziesiąt złotych, także dość sporo, ale Zara nie jest wcale takim tanim sklepem, więc... No i tutaj mamy też ten piękny świąteczny sweterek, który Wam pokazywałam. Ja ogólnie nie mam wielu świątecznych sweterków, a ten naprawdę mi się spodobał. I słuchajcie, to jest rozmiar L.
To jest rozmiar L. Przecież to wygląda jak rozmiar S. Totalnie. Także wzięłam największy i słuchajcie, ten sweterek kosztował aż sto dwadzieścia złotych. Także dużo, ale świąteczne swetry nie są takie wcale tanie, chyba że na przykład w lumpie albo coś w tym stylu. To tam można znaleźć fajne sweterki i tanie. No i w H and M-ie, moi drodzy, kupiłam jeszcze taki piękny polarek, coś w tym stylu, tutaj z takim zamkiem. No jest naprawdę mega, mega uroczy i pasuje idealnie kolorystycznie do tych spodni, które mam teraz, takich granatowo-szarych, coś w tym stylu, takich grafitowych. Także no naprawdę fajnie to wygląda i już się nie mogę doczekać, aż go założę. I kolejne dwie i już ostatnie dwie rzeczy, które kupiłam, to są spodnie dresowe, ale moi drodzy, z szerokimi nogawkami. Zależało mi na właśnie spodnie dresowych z szerokimi nogawkami. No i wzięłam takie w kolorze brązowym i w kolorze czarnym i te spodnie były po osiemdziesiąt złotych chyba? Tak, po osiemdziesiąt złotych i ten polarek chyba też był za osiemdziesiąt złotych. Tak, ten polarek też był za osiemdziesiąt złotych. No, oprócz tego kupiłam jeszcze, w Action kupiłam takie piękne zapalniczki. Jeszcze była taka trzecia złota, ale ją oddałam mojej mamie, sobie zachowałam taką e, zieloną i różową. Są naprawdę piękne, jak wyciągnięte z Euforii. I słuchajcie, trzy takie zapalniczki właśnie jeszcze złota kosztowały tylko pięć złotych, więc koniecznie lećcie do Action, one znajdują się przy kasach i je kupujcie, bo naprawdę są genialne. No i tak naprawdę to tyle z rzeczy, które kupiłam. Zaraz otworzymy sobie kalendarze adwentowe i później będziemy się pakować. Dlaczego będziemy się pakować? Z racji, że moi drodzy, na weekend wyjeżdżam do pewnego miasta w Polsce, ale na to, moi drodzy, czekajcie, to będzie w następnym vlogmasie, który pojawi się w poniedziałek, więc czekajcie, naprawdę będzie super vlogmas. Nie zdradzę Wam tutaj jeszcze, gdzie jadę, do jakiego miasta i tak dalej, chociaż pewnie jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to już wiecie, gdzie jadę, także koniecznie obserwujcie mojego Instagrama, bo tam wszyscy wiedzą wszystko szybciej. No ale będzie, wydaje mi się, bardzo, bardzo fajnie, także muszę się właśnie spakować. Okej, moi drodzy, czas na kalendarze adwentowe. Ostatnio zauważyłam, że otwieram te kalendarze po prostu po dwa okienka w jednym dniu, ale jakoś tak mam wrażenie, że mi jest po prostu wygodniej. osiem i dziewięć dzisiaj. W ósemce Skillsa mamy jakiś, jakąś maskę na twarz z awokado, taką malutką do wypróbowania, także spoczko. A w dziewiątce mamy taki mały żel do mycia twarzy. Teraz lecimy z The Body Shopem. Wow, ale mamy wielką ósemkę, to jest chyba największe opakowanie, jakie do tej pory było. Okej, i mamy to samo, czyli co rok temu też było, czyli taką myjkę pod prysznic. Dziewiątka jest już mniejsza i mamy tutaj rozświetlającą maskę do twarzy. Dzisiaj jest jakiś dzień maseczek. Teraz czas na biżuterię, również dwa okienka. Ogarnęłam, że mamy otwarte tylko sześć okienek.
Czyli dzisiaj powinniśmy otworzyć trzy. Ostatnio otworzyłam tylko jedno okienko. O nie, to niedobrze, to dzisiaj otwieramy trzy okienka. Nie wiem, jakoś się zarąbałam chyba ostatnio w akcji. O, ale ładne! Mamy takie piękne kolczyki, e, serduszka z takimi cyrkoniami. To było za siódme okienko, teraz otwieramy ósme. Okej, w ósmym okienku mieliśmy taki naszyjnik z gwiazdkami, bardzo ładny, naprawdę mega mi się podoba, taki delikatny, ale coś tutaj się dzieje, także nice. I ostatnie, dziewiąte okienko to również z gwiazdkami taka bardzo delikatna bransoletka, no prześliczna jest, naprawdę fajnie, że ogólnie w tym kalendarzu cała biżuteria jaka jest, to jest biżuteria srebrna, bo ja noszę praktycznie tylko taką biżuterię od już kilku lat i fajnie. Herbatki, dokładnie tak. Uuu, jedna z moich ulubionych, czyli Rooibos Tea e, o smaku pomarańczy, także fajnie. I ósemka to jest cytryna, liście blackberry, e, kwiatki róży i jakieś zielone płatki. Szoty alkoholowe. Znowu mamy to samo. Zauważyłam, że najwięcej jest tego likieru brzoskwiniowego, którego już piliśmy, więc wydaje mi się, że nie ma sensu go teraz próbować. Może w dziewiątce będzie coś, czego jeszcze nie było. Okej, mamy coś, czego jeszcze nie było. Mamy tutaj likier Green Lemon, czyli zielona cytryna, czyli obstawiam, że limonka? Jezu, to pachnie jak cytrynowa. O mój Boże. No, trochę limonką, to prawda. To im akurat wyszło, jest taki czuć smak limonkowy. Teraz szoty zdrowotne. Dziewiątka, uwaga, uwaga. Okej, to jest znowu ten shot z kurkumą, także spoczko. I ósemka to jest ten y, z granatem. Także może wypijemy sobie jednego i wybieram tego z granatem, bo pamiętam, że on mi bardziej smakował. Im dłużej tego szota trzymam zawsze w buzi, tym bardziej później mnie pali. Kamieniem. Jezus, jaki dziwny kamień, jakiś taki szary. Nie mam pojęcia, co to jest za kamień. Dobra, dziewiąte okienko. O kurde! Jaki maluszek! Mamy tutaj znowu różowy kwarc, ale zobaczcie, jaki malutki. Masakra, taki do chyba do schowania na przykład do portfela ewentualnie. Teraz czas na kadzidła, moje ulubione. Black Forest, czarny las. Nic nie czuć. I truskawka. A widzicie, znam niemiecki. Wiem, że Erdbeere to truskawka. Zapamiętałam to. Nic nie czuć. Teraz czas na słodkości. Uuu, w Kinderze mieliśmy całe Kinder Country. Będę miała na jutro do pociągu. I w ósemce pewnie będzie Bueno, tak. Małe Kinder Bueno. Czas na Milkę. Także mamy dwie takie czekoladki. Którą by to zjeść? Dobra, jem orzecha. Teraz czas na żelki. Mm. Mamy w ósemce żabki i to takie spore opakowanie dość. I w dziewiątce Czyżby to były, tak, ta edycja Merry Christmas. I teraz czas na ostatni kalendarz, czyli kalendarz adwentowy od mojej mamy. Jest to okienko dziewiąte, czyli dzisiejsze. I jest to w ogóle coś bardzo lekkiego, pusto. Albo tam jest jakaś kartka. O, dobra, już widzę, że jest to kartka. I chyba wiem, domyślam się, co to jest, bo ja sama zaproponowałam to mojej mamie, bo brakowało jej ostatniego okienka i zaproponowała mi to tak. Mamy, moi drodzy, bon na masaż tajski. Ja bardzo chciałam pójść na jakiś masaż. Ja bardzo chciałam pójść właśnie na jakiś masaż, na przykład właśnie tajski. I mamy tutaj karteczkę, masaż relaksacyjny, także ja sobie to przeczytam, ale zostawię Wam, żebyście sobie Wy również mogli przeczytać. Dobra, bardzo, bardzo fajnie. Cieszę się z tego masażu, po prostu niesamowicie, bo bardzo, bardzo chciałam. Yy, także jeśli chodzi o kalendarze adwentowe na dzisiaj, to jest to już wszystko. Także teraz lecimy z najgorszym, czyli z pakowaniem się na wyjazd. Okej, moi drodzy, także czas na pakowanie walizki. I tak się składa, że moja mama kupiła akurat nową walizkę, także bardzo fajnie nie będę musiała iść na strych. Jest w ogóle prześliczna e, i kupiliśmy ją ze względu na to, że nasze kabinówki już są w kiepskim stanie. O, dzień dobry! Kto tu się obudził? Okej, także bierzemy tą walizę. Pierwszą rzeczą, którą będę pakować, którą muszę wybrać, to są rzeczy na event. Kurde, właśnie nie mam pomysłu, co za bardzo ubrać, ale mam nadzieję, że coś znajdę, bo też po tym evencie idziemy na imprezę. Więc to musi być taki pół look eventowy, pół imprezowy. Dajcie mi chwilkę. Okej, moi drodzy, to jest ciężkie, jak zwykle nie mogę się zdecydować, dlatego biorę chyba aż cztery pary spodni, bo po prostu niektóre spodnie są takie bardziej eleganckie, niektóre mniej i nie wiem po prostu koniec końców, na które się zdecyduję. Tak, piłeczkę, ale nie właź mi do walizki, Lunka, wyłaź. Ona bardzo lubi siedzieć w walizkach. Dobra, a więc tak, pierwszą rzeczą, którą biorę na event, to jest na pewno ten top, który ostatnio Lena mi kupiła, jak influencerki wybierały mi outfit. Jeżeli nie widzieliście tego vlogmasa, to bardzo serdecznie zapraszam. I na tym będę bazować mój outfit na imprezę, bo jest on jednak taki elegancki, czarny, więc do wszystkiego pasuje i ogólnie jest spoko. I teraz jeśli chodzi o spodnie, to mam e, straszną zagwozdkę, bo na przykład te spodnie mega mi siedzą, ale jak mamy je w połączeniu z tym topem, to wygląda to tak bardzo basic i casualowo. Tutaj mam takie materiałowe dzwony z Bershki i powiem Wam, że one byłyby do tego super, tylko że to już jest, mam wrażenie, trochę bardziej eleganckie, ale z drugiej strony jak będziemy szły na imprezę, to fajnie byłoby być tak ładniej po prostu ubraną. I trzecia opcja to są te spodnie i one mega, mega mi się podobają, ale ja ostatnio je miałam na evencie i tak się, kurczę, zastanawiam, czy, czy powinnam je ubierać, czy nie, po prostu no nie wiem, muszę się jeszcze e, zastanowić, ale pakuję je również, także to są moje opcje, jeśli chodzi o event. Strasznie w ogóle płytka jest ta walizka.
Ja mam nadzieję, że ja się do niej zmieszczę. Jadę ogólnie w tych spodniach e, dresowych z szeroką nogawką i w czarnej bluzie, żeby było mi po prostu wygodnie. E, ale jeszcze później, żeby się przebrać, żeby nie być taką dresiarą, bo będziemy właśnie jeszcze mieć nagrywki, to stwierdziłam, że po prostu się przebiorę, żeby nie być później e, w dresie. Spodnie po prostu wybiorę te, które, z których już wybrałam, ale oprócz tego biorę taki zwykły basicowy top e, z Zary. Tą bluzę, którą e, wybrała mi Mela, Amelka Zalewska, Mela Modela, właśnie też w influencerki wybierają mi outfity. I ostatnia rzecz to ten polarek, który dzisiaj kupiłam. I nie wiem, co, które z tych rzeczy założę, ale to będą i na, i na drogę powrotną e, i też na całą niedzielę, bo jednak wracam w niedzielę dopiero dziewiętnasta pięćdziesiąt chyba mam pociąg powrotny, więc po prostu żebym miała ubrania na ten czas. Oprócz tego na pewno pakuję tutaj czarny pasek, żeby były po prostu do spodni. Buty, które biorę, to najprawdopodobniej forsy i raczej nie będę brała żadnych innych butów. Pakuję też, moi drodzy, oczywiście bieliznę, piżamkę, szczotkę do włosów oraz torebkę. W ogóle ja już wyglądam okropnie, ale jestem tak po prostu zmęczona, że chcę już się jak najszybciej spakować i mieć to z głowy. Okej, wydaje mi się, że większość rzeczy, jeśli chodzi o walizkę, jest już spakowana. Teraz przechodzimy do torby podręcznej. Okej, jestem spakowana, wszystko jest mniej więcej ogarnięte. Kosmetyczkę będę pakować jutro. Tam na krześle, nie chce mi się wstawać. Jest spakowana torba, oprócz tego biorę taką torbę zwykłą, takiego tote baga materiałowego na laptopa, bo mogłabym wziąć plecak w sumie, ale z plecakiem nie byłoby tak mi wygodnie jak z torbą, więc biorę po prostu torbę i tam spakuję os- do osobnej torby laptopa. Tutaj Lunka, ona w ogóle nie wie, co się dzieje, nie wie, gdzie są rodzice. I czeka na, czekała na nich cały czas na dole, dopiero teraz ją namówiłam, żeby przyszła do góry. No mamy dwunastą w nocy. Ja lecę się kąpać, bo muszę jeszcze umyć głowę.
Okej, moi
Moi drodzy, ja już się wykąpałam, mam jeszcze mokre włosy i świecę się jak choinka, bo nałożyłam krem, ale zobaczcie, jaka w ogóle słodka jest ta piżamka. No jest przepiękna, dosłownie. I słuchajcie, ja już lecę spać, także dziękuję wszystkim za tego vlogmasa. Widzimy się już w kolejnym vlogmasie. I co? Do zobaczenia. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, żeby subskrybować kanał i pa pa!